Hola hola, gościu, przydałoby się powiedzieć, czemu cię w ogóle nie było i czemu nie wrzucałeś filmów przez 3 tygodnie. Sprawa wyszła taka, że no wiecie, hehe, maturki, trzeba było sobie je napisać. Poza tym mnóstwo różnych spraw, które weszły mi na głowę w tym czasie, spowodowały to, że nie byłem w stanie nic nagrać. Także bardzo was przepraszam za te 3 tygodnie absencji, aczkolwiek będę wrzucał teraz filmy normalnie. W sensie normalnie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, wznawiam film.
Witam, z tej strony Qube, a to kolejny film na moim kanale. Dzisiaj będę testował takie oto cudowne rzeczy. Kim ty jesteś?
Jesteśmy w moim mieszkaniu, prawda?
Ano tak, znajdujemy się u Jacusia i będziemy razem testować kawy. Będziemy porównywać Monsterki oraz Starbucksy. Tak wiem, stresujesz się mocno.
Jasne.
Dobrze. Także ja już o espresso nagrałem dwa materiały, więc tutaj chyba dopnę wszystko do końca. Może zacznę od tego, że ten materiał ma się pojawić jakieś, nie wiem, parę miesięcy temu, <laughs> ale za każdym razem ktoś z nas miał komplikacje i było ciężko.
W sumie biorąc pod uwagę, że ten film nagraliśmy 3 tygodnie temu, to wciąż można rzec, że komplikacje się pojawiły, co?
Także może nie przedłużając, zacznijmy od tego, że od prawej strony zacznę. Tu mam Monstera zwykłego triple shot, czyli po prostu zwyczajna kawa. Tu jest Monster Espresso waniliowy, ale o tym wiecie. Ale tutaj mam z kolei dla porównania Starbucksa zwykłego espresso oraz Starbucksa bez cukru. I to jest w ogóle ciekawa kwestia, bo on jest z naklejką, czyli nie jest z Polski na dobrą sprawę. Dobra. Zostaje przelać to wszystko do kubków.
Powiedz mi, ile ci to wyszło?
Właśnie, w cenach. Te monstery normalnie kosztują 6 zł. Nie były na żadnej promocji od tamtej pory. Tak jak to mówiłem w tym filmie, że są dostępne w Polsce. Z kolei te Starbucksy kupiłem od razu, jak wyszły. W sensie były na promocji, bo 5 zł, teraz kosztują normalnie po 7.
Jesteś może w ciąży?
<laughs> Może. Spożywczej. Ej, powiem ci, nie spodziewałem się. Ten Monster ma jaśniejszy kolor.
A to nie jest ten z mlekiem?
Nie. W sensie obydwa są z mlekiem.
A, no jak to tak kawa bez mleka? Kurwa.
Rozlałeś trochę.
Nie wiem, jakby zwykle nie przelewam nic z puszek. Coś tutaj wychodzi.
No gościu. Dobra, okej. Także czekaj, może oceniamy te puszki na razie.
No tak, żeby było widać, która jest która.
W sensie, dobra, to po prostu... Kurde, bo ty i tak nie będzie tego widzieć za bardzo, ale chodzi mi o to, że... A nie, w sumie ten się zrobi trochę jaśniejszy, ale widzisz, że ta jest trochę jaśniejsza mimo wszystko.
No tak, to jakby trzymają podobną kolorystykę.
Mhm.
Ale to nie o kolorystykę chodzi.
Jak jest w kwestii zawartości kofeiny? A, jest 60 mg na 100 ml. W przypadku tego Monstera będzie tak samo. A tutaj?
I te będą raczej tak samo też.
Nie, jak ja kiedyś sprawdzałem, to było trochę... A, jest. 47 mg. Czyli te mają trochę więcej.
No.
Tutaj chyba też jest 47. Czekaj, na górze powinno być.
No powinno być, ale mają nową naklejkę. Dwa espresso.
Czekaj chwilę. Rzucę okiem. 46. Tu jest napisane.
No to mniej więcej tak samo.
Mhm, dobra. Czyli wychodzi... Czekaj, odstawię. Wychodzi na to, że te monstery mają większą zawartość kofeiny. Dobra, to może przejdźmy po prostu od razu do spróbowania. Najpierw to jest zwykły czerwony monster.
Wiesz, że nie powinniśmy pić z tych samych kubków, nie? Szklanek.
Tu masz końcówkę.
Świetnie. No to co powiesz, zanim spróbuję?
No to jest zwykła kawa po prostu. Taka z delikatną goryczką.
Nie ma czegoś takiego jak zwykła kawa.
Okej, inaczej, taka najbardziej basic, imo.
Jak dla mnie.
Mhm.
To znaczy czuć dość mocną kawę, w sensie czuć ten aromat, ale jest pasywnie słodka.
Mhm.
Nie jest za słodka, ale czuć, że jest słodka.
Tak, muszę przyznać. Mhm. Inaczej. Czuć cukier, ale przy okazji czuć gorycz kawy, taką typową, co nie? Dobra, okej. Także tu jest wanilia.
To mam.
Tutaj przez to, że jest ta wanilia, to jest słodszy. I zabija to tę gorycz kawy.
No. Powąchałeś?
Tak, wąchałem. Dwa razy.
Tak dość solidnie jedzie tą wanilią, ale powiem ci,
Racja.
mógłbym takie pić, tylko jakby było tańsze.
<laughs> Racja. Tutaj już musimy pić z jednej.
To wiesz co, ja biorę z cukrem, ty weź bez cukru.
Bo dieta.
Tak.
Mhm, dobra. Najpierw test zapachu.
Myślę, że będą smakować podobnie.
Dobra. Jak na... Dobra, pozwolisz najpierw ja. Jak na kawę bez cukru, strasznie słodkie.
To nie jest aż tak słodkie, ale czuć, że jest więcej mleka niż kawy.
Dobra. Pozwolisz swapa. Wiem, że jesteś zdrowy.
A może nie? Jakby mam kontakt z klientami.
Smakują bardzo podobnie. Imo.
Dobra, chuj, to ja też spróbuję.
<laughs>
Nie no, smakują podobnie.
Mhm.
Ale jakbym miał wybierać, to wybrałbym tam z cukrem.
W sensie, powiem ci... Jak dla... Czekaj, to jest ten... Już się pogubię, bez cukru.
To jest bez cukru, to jest z cukrem, nie?
To czekaj, zrobię bezpośrednie porównanie. Nie odróżniłbym. Jakbym nie wiedział, jak ten... Który jest który, to bym nie mógł powiedzieć, który jest który. Rozumiesz?
Nie wiem, jakby naprawdę bardzo podobnie smakują, ale jestem słodzikosceptykiem, przepraszam.
Mhm. Rozumiem. Czekaj, to próbuję w ogóle znaleźć, czy... A nie! Zawiera naturalnie... Patrz, bez dodatku cukrów, zawiera naturalnie występujące cukry.
O, czekaj, to jest fruktoza? To jest cukier zawarty w owocach.
Mhm, znaczy tak, ale próbuję znaleźć. A nie, jest substancja słodząca.
Mm.
Acesulfam K, ale kurde. Nie wiem. Dziwne.
Nie wiem, jakbym miał wybierać, to te na starcie by odpadły i wybierałbym pomiędzy tymi dwoma. One są pełniejsze w smaku.
No właśnie. Tak, racja, ale u mnie zawsze będzie wygrywać waniliowy, czyli ten, nad tym zwykłym, ponieważ jednak bardziej mnie ciągnie do słodkiego, co nie? Jednak taki napój kawowy, który... W sensie dobra. Bo to pewnie wszyscy, którzy piją kawę, mnie znienawidzą za to, ale nie lubię goryczy kawy w kawie. <laughs> W sensie spoko. Sam taką piję, ale do gorzkiego mnie aż tak bardzo nie ciągnie. Czasem lubię, ale najczęściej nie.
Nie, to ja mam zupełnie na odwrót. Jakby wanilia jest dla mnie no, nie do przyjęcia jako kawa. Za to ta była świetna.
Mhm.
Jakby nie piłbym takiej kawy na co dzień, bo piję raczej tradycyjną kawę, ale jakbym miał wybierać pomiędzy tymi dwoma, to na pewno wygrałaby ta.
Mhm. Czyli co? Według ciebie
Tak, ja bym chciał...
to jest tak, że Starbucksy B to jest dla ciebie, a to jest dla mnie.
Tak, jakby lubię czuć kawę w kawie.
Dobrze. No to znamy już werdykt. Monstery są lepsze niż Starbucksy, jeśli chodzi o espresso, czyli w tym pojedynku one wygrywają.
Dobra, no i generalnie to skończyłbym na tym film, pożegnałbym się i tak dalej, gdyby nie fakt, że nagraliśmy go naprawdę jakiś czas temu, no 23 maja, jakby nie patrzeć, to jest trochę czasu. I przez ten czas zdążyliśmy przemyśleć to wszystko, bo po nagranym filmie tak naprawdę zmieniły się nasze opinie. Także co, Jacek, wypowiedz się najpierw ty.
Był taki jeden moment, w którym powiedziałem, że ewidentnie ta jedna kawa od Monstera wygrywa całościowo i że lepiej trafia w moje gusta, ale oczywiście po czasie uznałem, że jest inaczej, miałem czas na przemyślenia i jakbym miał wybierać pomiędzy tymi dwoma Monsterami, ewidentnie wybrałbym waniliowego Monstera. Jakoś tak po czasie do mnie dotarło dopiero także.
No racja, no to tak naprawdę przyznałeś to co ja, bo też jak tak piłem te oba monstery, to też doszedłem do takich wniosków. I to jest jedna kwestia. Druga kwestia to to, że te Starbucksy po jakimś czasie zaczęły śmierdzić, tak jakbyście, nie wiem, zostawili, w sensie mieli wąchać swoje skarpety po tygodniu, więc to jest takie strasznie mech. No i generalnie, no nie polecam w takim razie, te monstery generalnie wygrały tutaj.
Najlepsze jest to, że te Starbucksy wcale nie stały długo. One tam, nie wiem, 15 minut stały, niecałe.
No jakoś tak. Mhm. No.
I dopiero wtedy zaczęły śmierdzieć, tak? Także coś musi być ewidentnie nie tak.
Racja. Także wracamy do pożegnania.
To było coś, co chciałem sprawdzić od dawna, bo u mnie to leżało w lodówce i cały czas słyszałem tylko rodziców, że dlaczego twoje puszki leżą cały czas w lodówce i nie masz co z nimi zrobić. Także tego. Jedyne, co zostaje mi powiedzieć, to dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Znaczy, to nie jest odcinek, to jest po prostu film, ale nieważne. Dziękuję oczywiście Jacusiowi.
Pamiętaj, że czekaliście na to miesiąc. Czekali na to miesiąc, aż nakręcisz 3-minutowy film odnośnie...
Owszem. <laughs> To naprawdę nie są 3 minuty.
No ile to jest?
Nie, zobaczymy.
Nieważne.
<laughs> Nieważne. W każdym razie dziękuję, że mogłem nawiązać z tobą współpracę. Także do zobaczenia w następnych filmach. Zapraszam na... Pewnie tu wrzucę socjalne media, bo ty mi zasłaniasz miejsce na socjalne media. <laughs> Trzymajcie się, do następnego.